Siemano, w kolejnym odcinku. Tutaj nagrałem byle jaki klip, żeby się po prostu z wami przywitać, także nic specjalnego w tym klipie nie będzie. No i zapraszam do oglądania. No tutaj jest klip z zakupu zbrojki na 34 poziom plus 9. A za 2 wony. Pomyślałem sobie, kupię, może coś ciekawego wymiksuję. Taki był plan. Koniec końców wymieszałem tylko jedną zmianką. Możecie to w tym klipie zobaczycie, o właśnie. No i wystawiłem ją. Bo nie chce mi się bawić dalej, po prostu czar prysł. Tak, zakupiłem dwa kupony SM w item shopu. 3, przepraszam. <clears throat> No i sprzedamy sobie je, bo mam w planach coś zakupić. Wystawiamy troszeczkę poniżej ceny rynkowej, bo zależy mi, żeby to sprzedać. 10 kk taniej niż jest na rynku. Wystawiam, pyk. <clears throat> No i czekamy. No i tak, kupiłem nową zbroję. Na tą już nie mogłem patrzeć. No jednak, no, plus 7 na 26 poziom. Z bonami takimi, no. To też nie jest najlepsza, ale też dalej pod V2, V3. 3 kadeki, no i plus 9, no. Na pewno się nie opłacało. Ale wszystko, co się nie opłaca, nie warto. Jak tam, to jest tylko gra, bawimy się grą. Szkat blasku. Dropiłem sobie tym wojkiem. 3-5 level, moim dropkiem. Pobiłem rekord, bo wydropiłem 72. Ale no nie dropiłem do końca, tylko tam chyba 3 godzinki czy ileś. Na autołowach, tak po prostu sobie wrzuciłem postać, żeby biegała i zbierałem od czasu do czasu. Także kokosów nie ma, ale rekord pobity, bo wcześniej miałem ile? 10 chyba? 10, no. Tyle likanem zdążyłem dropnąć i później odpuściłem. A tutaj no jest troszkę lepiej. I sobie przerzucę od razu na sklepik, no bo sprzedaję, bo trzeba skille czytać. No tutaj od gracza kupuję 6-1, czyli 6 sztuk za jednego wona. U nas chodzą po 5 za jednego wona, także się opłacało. Napisał, no to od razu napisałem, że potem tutaj kupię. No i tutaj sobie skupujemy. Gość powiedział 3 wony. Elegancko, już mamy troszkę. No i tak, mamy 29 egzo plus 2 rady. I właśnie zastanawiam się, czy dokupywać jeszcze za jednego wona te egzo 5 sztuk, czy już czytać. No, tak więc szukam purpurek i będziemy czytać. Nie ma co czekać. Także zabieram się za szukanie na szkle handlu, no i zaraz się widzimy. No i dobra, jak się nie pomyliłem, to mam wszystko. Także zaczynamy. Sprawdzimy, czy mogę. No, jednak za darmo nie.
No. I mamy M8. Lecimy dalej. Tak. A, jest, dobra. Ale mam tu jeszcze, zostało mi. Sobie pomyślałem, że kupię 3 sztuki. O. No i dobra. Jeszcze sobie wyciągniemy. Zawsze to więcej. No i dobra, i lecimy. Pyk, zostało 6. 5. 4. No i dobra, i to by było na tyle. Weszło. Niepomyślne. Weszło. Niepomyślne. Weszło. Ładnie wchodzi. O, M9. No i fajno. Lecimy z kolejnymi. Niepomyślne. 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 8. Dobra. 7. 6. Ej, naprawdę fajnie mi to wchodzi. Nie spodziewałem się. Żebym tylko nie wykrakał. Zostało 3, tu są coś jakieś, nie. Niepomyślnie, dobra. 2. Żeby było M10. To by było super. I ostatnie. Weszło. Ostatnim egzo. No nieźle. Dobra, M10. Już jest prosta droga. Uff. No to dobra, to widzimy się w następnym klipie. Wróć. W sumie nie pokazałem najważniejszego. To było najpierw tak. 275 i 7 przeszywka. Wow. 400. Ja pierdzielę. No, powiem wam, że ładnie to wygląda. No i tak, i długo oczekiwana przeze mnie szata aury. W końcu ją dorwałem. Także kupujemy za 650. Od początku gry, jak gram tutaj na tym serwerze, no to polowałem na nią.
Oh, fajnie. Będzie mi łatwiej kompletować ekwipunek, bo nie będę potrzebował już tarczy z Enno, tylko po prostu sobie wrzucę Enno tutaj do szarfy. I nie powiem, też walory estetyczne robią robotę. Niby taka na razie mała, ale w przyszłości. Lubię, jak się postać świeci. <laughs> No, siedzę sobie teraz na bo, dropiąc ostatnie kory, żeby mieć równe 200 sztuk. Przy okazji jeszcze dropię sobie zęby orka, no i zacznę sobie grać w tą grę Schwytaj Króla, no ale niestety próbowałem na Likanie, miałem tam bodajże 6 prób, jak dobrze pamiętam. Chciałbym się przelogować. No i same brązowe. Mam tą aplikację tutaj niby Schwytaj Króla, co V-Kubon polecał. No klikam to, no, ale nie ma sensu pokazywać, bo raz, że pewnie wiecie, jak to wygląda, a dwa, że nie umiem w to grać. No i tak. Tutaj w oddali jakiś ziomeczek wybija spota. Chyba ma dużo pelerynek. No, ale wracając, podsumowanie. No, nie poszło mi to zbyt dobrze. Więc tak. Oglądałem parę filmików na YouTubie pokazujących mniej więcej, jak się gra z tą aplikacją na internecie. No ale cóż, coś zrobiłem źle. No niestety myślałem, że chociaż jedną srebrną zdobędę, ale jestem zbyt lewy na tą grę. Jest 10 brązowych, także otwieramy. Yangi, światło, Yangi. No. Także chociaż się zwróciło otwieranie po prostu ich. Ech. No to nic. To widzimy się potem. Czy w sumie dla was zaraz, a dla mnie za jakiś czas. No dobra, jestem dropkiem, już dropnąłem. Przerzucę sobie. Brakuje mi 4 sztuk korów do 200 równych. Także jeszcze na Likana wejdę, wydropię. No i trzeba otwierać. To przerzucę wszystko. Tak, z szatę aury bez wkładu sobie tu wrzucam, bo noszę, bo fajnie wygląda. Kozacko dla mnie. No wiem, wiem. Jeszcze za ten czas mi się udało dropnąć 12 zębów orka z plusem i 13 bez plusa.
Idę na Likana. No, jesteśmy u mojego ulubionego dziada. Dobra. Chyba to było to, nie? Tak. I dobra. Chwila przerwy. Sprawdzę. Sprawdzę. Dobra. Wiem, mam klikać klasę. Ale najpierw wyklikamy sobie. Lecimy. Przyspieszę wam to, więc będę coś mówił, to... No, ciekawie to wygląda. Na rubinki poluję najwięcej. O, coś już wypadło. Smoczy jadeit, dobra. Dobra, to sobie poklikam. Boże, tylko nic nie spierdziel, błagam. Dobra, przeszło. No to tak to ma być. O, nie jest ciekawe to wygląda. <laughs> Mi tu zawsze piach w oczy i chuj w dupę. Przepraszam za przekleństwo. Cóż. Dobra, jeszcze sobie to wyklikam. O, jak mi ładnie rubinek ulepsza. No, przechwaliłem.
No i dobra, tak to się prezentuje. No, lecimy. Z kolejnym. Klasa, pyk, pyk, pyk. Powiodło się. Powiodło. Powiodło. Rubinka zostawimy na potem. Nie powiodło, dobra. No i teraz Rubin. Pewnie najbardziej mi będzie palić. Powiodło się. Powiodło się. Spalił. Powiodło. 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 I jeszcze raz, powiodło. Ładnie siadło. Dobrze jest. No i dobra, lecimy z kolejnym. Matowe już są. No to nieźle. Aha. Powiodło się. No coś tu. Pyk, pyk. Tu stało, dobra. No ładnie weszło.
Też coś powchodził. No i mój rubinek. Dawaj. Nie powiodło się. Powiodło. Powiodło. Co mamy? Mhm. Dobra. No i dobra. Chyba ostatni klip z alchemii. Powiodło się. Dobrze. Nie powiodło się. Powiodło się. No trudno. Dobra. I czy się powiedzie? Nie powiodło się. No i tak to wygląda. Że nie wygląda. No trudno. To by był fajny pociąg, jakbym... Ale nie kupuję na razie. Coś takiego. I legendarny jest. Sprawdzę później, ile to kosztuje. No, ale jedna legenda jest. Jak dobrze mówię. Szkoda, że totalny miks. No, ale cóż. O, tu jeszcze jest. O! No nieźle. I chyba perf? Jak nie, to mnie poprawcie w komentarzu. Bo wy na pewno lubicie, jak klikam alchemię. <laughs> No nieźle. Zaskoczyło mnie, że wpadło. Bo nie patrzyłem nawet, bo szybko klikałem. Dobra, nie przeciągam. No i dobra, bez przeciągania. To będzie wszystko w tym materiale. Poklikaliśmy alchemię, kupiłem szatę aury, nowa zbrojka, bo na tamtą już patrzeć nie mogłem. Skill prawie G, no ale już czasu brakuje, a się zbieram na majówkę. Także chciałbym to wszystko ładnie skleić przed wyjazdem. Dobra. To nara.